Hej, zaczynamy trasę dziecięcą. Jesteśmy w parku linowym Arturówek. Tutaj mamy, w pierwszej kolejności mamy ściankę. Tutaj musimy przebyć ściankę. Wszystko jest w siatkach, więc to jest jakby dla dzieci jak najbardziej bezpieczne. Teraz będziemy mieć most birmański. <laughs> Dla mnie to już nie jest prostsze, to są cięższe <laughs> dla mnie trasy, dlatego że one są przygotowane pod małe dzieci, więc wszystko jest niżej, wszystko jest ten i dorosłemu może sprawiać problemy. Jesteśmy w mieście Łódź i aktualnie testujemy trasę dziecięcą, żeby pokazać Wam, jak to tutaj wygląda. Tutaj mamy kładkę z drzewkami, z czym? Grzybkami. O, a to są najcięższe dla mnie przeszkody. Okej. To są dziury. Dobra, teraz będziemy mieć pętelki typu V. Tu mamy połączenie z innymi trasami. Okej. To były linki typu V. O nie, Xy. Dobra, spróbujemy się zniżyć do poziomu dziecka. O nie, <laughs> to już będzie trudne. Szkoda, że Maśka nie ma. Bo by to poszalał. Fajna sprawa, bo ta trasa jest troszkę wyżej ustawiona, na wysokości 2 metrów, więc automatycznie już najmłodsi ćwiczą jakby wysokość. Praca na wysokościach. Przeważnie te trasy są na wysokości metra. Tutaj mamy makaroniki. Belka się fajnie buja, no ale wszystko jest zabezpieczone siatkami, więc tutaj jak najbardziej dzieci mogą się bezpiecznie czuć. Kolejna pionowe pale. Nie powinno być problemu. <laughs> Już widzę, co mnie czeka na koniec. Okej, pokonane. I ostatnia przeszkoda. Zjazd na zjeżdżalni. To nie będzie łatwe. <laughs> Koniec trasy.